Trzy razy po 8 miesiącach pękłem. Wiosna, maj. W ośrodku mieliśmy w sumie w ośrodku, dwa razy mieliśmy w ośrodku tego naszego kolegę pacjenta, który zawsze na majówkę, tak kwiecień zaczyna się u niego, majówka już jest grubo i on już zaczyna coś kombinować i lipiec, sierpień zawsze wraca, mniej więcej między lipcem a sierpniem wraca zawsze do ośrodka. I potem znowu zimę jest ok i taki trzy razy właśnie tak zrobił. I teraz zobacz, bardzo podobna sytuacja. I co próbujemy tutaj pokazać, że twój mózg już jest nauczony i on jest jakby, dla niego jest normalnym funkcjonowaniem takim, że ty idziesz 8 miesięcy jesteś nietrzeźwy. Oczywiście 8 miesięcy, znowu magiczna liczba, więc uważajcie. Do tego jeszcze maj i to się właśnie tak robi. Więc 8 miesięcy on też tak maj zaczyna, to on co roku, to teraz jest czwarty rok z rzędu, kiedy wchodzi w ten cykl. No teraz jest oczywiście na terapii, znaczy jest po terapii, ale trzyma się i prowadzę go online'owo. I słuchajcie, za rok jestem przekonany, że będzie ta sama sytuacja. Ta sama, ale już wiemy, co się będzie działo. Więc możesz ty i on, albo inne osoby, które mają podobną sytuację, przygotować się na to przecież w różnych kwestiach, jak zwiększenie terapii, można iść na terapię zamkniętą na tydzień sobie odpocząć, trochę zrelaksować się, przemyśleć, czy się idzie w dobrym kierunku. Na indywidualne, na ambulatoryjne, więcej pracy włożyć w tych okresach, zaplanować to, wyjechać gdzieś z rodzinką, żeby się zrestartować, odpocząć, dbać o siebie, po prostu więcej roboty w tym czasie musisz zrobić. I mieć kontakt z osobami, które się znają na tym, najlepiej z terapeutami, którzy mają jakieś doświadczenie. I to wtedy może zaskoczyć, będzie gorszy okres, będziesz miał nasilone głody, nasilone jakieś złe samopoczucie, bo już to zawsze jest. No to więc nie wiem, co się by musiało zmienić, żeby było inaczej. Więc musisz to przełamać. Przełamać ten cykl, przełamać schemat, przełamać mechanizm, który jest co roku ten sam. Ale do zrobienia. Ja mam tak, słuchajcie, zawsze w maju miałem. Ja zawsze miałem w maj, że zawsze miałem nasilenie tych głodów, takich stanów innych, dziwnych, lękowych i tak dalej. No dzisiaj mam, no też to jest, bo to jest przesilenie wiosenne, jesienne, więc zawsze coś będzie. No ale to nie jest już na takim stopniu jak kiedyś, nie? Więc można normalnie funkcjonować i żyć. Życzę Ci powodzenia, mam nadzieję, że odezwiesz się teraz za rok w maju i powiesz, że zadziałało. Trzymaj się.